Witajcie kochani, Sylwia Kocon z Duch i Materii w kolejnym środowym P N O. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o czymś, o co też bardzo często pytacie. Zadajecie mi pytanie, w jaki sposób można sprawić, żeby w końcu poczuć, że nasz rozwój duchowy, nasz rozwój osobisty gdzieś zmierza, coś się dzieje, coś rzeczywiście się transformuje, coś rozumiemy więcej, z czymś się łączymy, łączymy się ze sobą, coś odkrywamy na temat naszej prawdziwej natury i stajemy się coraz to bardziej i bardziej sobą. I tutaj bardzo często wielu, wielu z nas wpada w pewnym momencie w taką pułapkę jakby ciągłych poszukiwań, ciągłej aktywności, y, ciągłego inwestowania, czy to pieniędzy, czy czasu, y, czy naszej uwagi w szereg różnych, y, praktyk, różnych spotkań, warsztatów, czegokolwiek, cokolwiek by to nie było, właśnie w tym celu, żeby poczuć się lepiej, bo tak naprawdę to wszystko do tego zmierza. Chcemy po prostu poczuć się lepiej. I w pewnym momencie, być może po roku, po dwóch latach, czy w jakimkolwiek innym okresie za-, zauważamy, że tak naprawdę czujemy, jakbyśmy dalej tkwili w tym samym miejscu. Być może nasze logiczne pojmowanie tego wszystkiego, co w nas zachodzi, jest już inne, jest bardziej świadome, natomiast my sami nie czujemy jakiegoś głębszego połączenia, które płynęłoby z naszego serca, które byłoby nami. Y, oczywiście ja bardzo często podkreślam, że w tym procesie pracy nad sobą, stawania się coraz bardziej so-, sobą, y, czyha na nas mnóstwo przeróżnych, najróżniejszych, y, pułapek naszego ego. Często nagrywam nagrania na ten, na ten temat, ponieważ jest to bardzo istotne, żeby jak najszybciej je jakby zauważać i sobie po prostu z nimi jakoś radzić. Wiedzieć, dlaczego coś takiego się dzieje, bo nasze ego jest w taki sposób skonstruowane, nasz umysł funkcjonuje w taki sposób, by każdorazowo, kiedy my chcemy poznawać prawdziwą esencję naszego istnienia, stawać się coraz bardziej sobą, ono ma jakby coraz mniej głosu, nie jest dopuszczane do kontroli, do głosu i zaczyna się po prostu automatycznie bronić. Jest cały szereg przeróżnych mechanizmów, które my w sobie wypracowujemy na bazie naszych uwarunkowań indywidualnych, które wynikają z naszego dzieciństwa, w jaki sposób byliśmy, w jakim środowisku wychowywani, także to jest bardzo indywidualne, bardzo charakterystyczne dla każdej jednostki. Jest, yy, i, i to jest całe spektrum przeróżnych możliwości, chyba nieskończoność różnych możliwości, w jakie my możemy reagować, yy, działać w danych sytuacjach.
Po to, żeby właśnie dalej nie uświadamiać sobie prawdy o samym sobie, żeby jeszcze gdzieś tam pójść w jakiś inny korytarzyk, czyli właśnie tą pułapeczkę naszego ego. I tutaj też ja nie mówię tego po to, żeby wzbudzać w nas, podniecać w nas złość, czy też rozżalenie, czy jakąkolwiek inną emocję związaną z tym, o dlaczego tak się dzieje, dlaczego to nasze ego takie muszę być, nie chcę go, chcę go stłumić, co mam zrobić, żeby je całkowicie wyciszyć, zniszczyć, zlikwidować. To nie o to chodzi. My jesteśmy ludźmi tutaj na planie ludzkim i musimy mieć ego, żeby funkcjonować i ono jest jak, nam jak najbardziej potrzebne. Dlatego trzeba do niego podejść z akceptacją. Jest to część nas tutaj na tym ludzkim planie. Dlatego obejmijmy je miłością i akceptacją. I zauważmy, że tak naprawdę jedyne, czego potrzebujemy do tego, żeby znaleźć w sobie ciszę, żeby znaleźć w sobie spokój, zgodę, akceptację, miłość, prawdę, jedynym, czego potrzebujemy, naprawdę, naprawdę jedynym, to jest podarowanie sobie regularnie chwili sam na sam ze sobą, chwili wyciszenia. To może być kilkanaście sekund, kilka świadomych oddechów, to może być kilka minut, jeżeli możemy sobie na to pozwolić dłużej, w zależności od tego, jak czujemy. Chwili, w której jesteśmy tu i teraz. Ja wiem, że te słowa bardzo często się teraz w obecnych czasach powtarza tu i teraz, ale co to tak naprawdę znaczy dla ciebie? Co to znaczy dla ciebie, żeby być tu i teraz? Kiedy ja teraz stoję naprzeciwko ciebie przed kamerą i nagrywam to, ten filmik, jestem tu obecna, mówię w tym momencie do ciebie. I kiedy ty tego słuchasz, też możesz skupić się na tym nagraniu, możesz skupić się na moich słowach i wszystko, co jest wokół ciebie, pomimo że jesteś tego świadom, to jednak jest tylko jakby w tle. A ty koncentrujesz się na tej obecnej chwili. Jest to bardzo pomocne, ponieważ dla nas w czasach obecnych, kiedy tak trudno jest nam być w jedynym momencie, który jest, ponieważ nasz umysł jest tak nauczony, żeby odbiegać cały czas albo gdzieś do przeszłości, albo do przyszłości, żeby cały czas, żeby nas tam y, zajmować czymś, jakimiś projekcjami, jakimiś wspomnieniami.
My nie mamy już w sobie takiej zdolności, ponieważ nad tym nie pracujemy, a jest to tak wbrew pozorom naprawdę proste, żeby powracać do tutaj, do tutaj, do tutaj. I w ten właśnie sposób, jeżeli będziesz to robić systematycznie, obiecuję ci, gwarantuję ci to absolutnie, że po jakimś czasie zauważysz, najprawdopodobniej niezwykle szybko zauważysz zmiany w sobie, inne podejście do siebie, do świata, zmianę percepcji. To mogą być bardzo subtelne zmiany początkowo, ale one się będą działy. Ta transformacja będzie zachodzić. I właśnie takie bardzo pomocne tutaj, coś co zawsze sugeruję i też miałam to już w, nie, w niejednym ze swoich nagrań, to jest koncentrowanie się na czymś, co jest dla nas tutaj na fizycznym planie namacalne. To bardzo pomaga powracać nam do tu i teraz, przynajmniej w tej początkowej fazie, kiedy my jeszcze nie mamy w sobie wypracowanej takiej zdolności, żeby po prostu być w jedynej chwili, która istnieje, która jest wieczna i to jest tu i teraz. I to jest na przykład skoncentrowanie się, tak jak mówię, czy to na tym nagraniu, na moim głosie, na swoim własnym wdechu, wydechu, na rytmie serca, na ciszy, która w nas jest, na filiżance herbaty, którą trzymamy w dłoni i każdym łyku, na czymkolwiek, na świeczce, na kwiatach, które przed sobą postawimy. Oczywiście dużo przyjemniej jest, jeżeli jest to coś, co cieszy nasz wzrok. Dlatego ja zawsze mówię o takich rzeczach, które bardzo jakby pobudzają moje zmysły wzrokowe i sprawiają mi automatycznie radość. Kiedy patrzę na piękny bukiet kwiatów, kiedy patrzę na świecę, zwłaszcza o półmroku, bo w ciągu dnia również je zapalam, ale jakoś inaczej na mnie działają, kiedy już jest ciemnawo na zewnątrz i one rozjaśniają i ich blask yy, rozświetla całe pomieszczenie, w którym jestem. Na piękny obraz możecie patrzeć, cokolwiek jest to w waszym przypadku. Na twarz dziecka, na zwierzę. Ale w tym momencie bądź po prostu ze sobą w tej chwili, w chwili obecnej i czuj. I wszystko jest okej, cokolwiek przez ciebie przepływa, cokolwiek się dzieje, cokolwiek myślisz, gdziekolwiek twoje myśli nie chcą cię porwać, bo będą chciały. I możesz się w coś wciągać. Za każdym razem, kiedy sobie zdasz z tego sprawę, powracaj. Powracaj do chwili obecnej i po prostu czuj. I gwarantuję ci, że zauważysz wielkie zmiany zachodzące w tobie. Zaczniesz siebie lepiej rozumieć. I w pewnym momencie będziesz w stanie być tu i teraz nawet w tym, co boli, w, tą, w tym wszystkim, od czego chcemy automatycznie uciekać, co jest niekomfortowe. Wiem to z własnego doświadczenia, ponieważ, tak jak mówiłam Wam wielokrotnie, Przechodziłam przez wielkie, wielkie lęki związane z różnymi traumami, nie tylko wynikającymi z tego wcielenia, które były u mnie tak silnie zakorzenione, że dostawałam na przykład w ciemności ataku paniki. Wieczorami, kiedy byłam sama zwłaszcza, w nocy, kiedy się przebudziłam. Ja w tym momencie, nawet jeżeli to się powtórzy, potrafię być w tym strachu, w tym strachu, który naprawdę, nie przesadzam, potrafi tak paraliżować, że czuję zdrętwienie moich kończyn, czuję, jakby były mm, po prostu z lodu, nie mogę nimi niemalże poruszyć, ale potrafię w tym być i właśnie poprzez bycie tu i teraz, poprzez pozwolenie sobie na to doświadczenie, nie negowanie go, nie wykluczanie, to się rozpuszcza i potem jest coraz rzadsze i mniej intensywne w taki sposób, przez własną świadomość, przez własną intencję i chęć bycia w tym, co doświadczamy każdorazowo, przez bycie tu i teraz. Zaczynamy się oczyszczać, transformować i uwalniać z naszego systemu wszystko to, co nas blokuje, co nam nie służy i stawać się coraz bardziej i bardziej sobą. I naprawdę to głębsze zrozumienie przychodzi samo. Zaczynamy nagle mieć te momenty aha, momenty olśnienia. Ojej, to dlatego tak się czuję. Ojej, to dlatego tak reaguję. To bazuje na jakimś moim przekonaniu. Aha, czyli w to wierzę. Przecież to niekoniecznie musi być prawda. Zaczynamy wtedy to kwestionować, co jest oczywiście proces, piękny proces odkrywania, poznawania siebie. Stawania się coraz bardziej sobą, do którego każdego z Was zachęcam. Także jeszcze raz, podsumowując, oczywiście wszelkie warsztaty, sesje indywidualne, szkolenia, książki, filmy, których jest teraz cała masa, to wszystko jest przyjemne, wspiera nas proces, nas, ale zazwyczaj to bardziej wspiera mm, tą taką logiczne, logiczną kwestię podejścia do samego siebie, pracy ze sobą. Chociaż oczywiście, jeżeli pracuje się z terapeutą czy z osobą indywidualnie, to bardzo głęboko też wchodzi się w siebie i to już wchodzi się na poziom serca i, i to też jest bardzo piękne. Natomiast musicie indywidualnie zdecydować, co jest dla Was najodpowiedniejsze i wybrać coś dla siebie. I cokolwiek by to nie było, to na pewno będzie sprzyja, wspierać wasz, wasz proces rozwoju i bycia coraz bardziej sobą, ale niezastąpione coś, co macie na wyciągnięcie ręki, coś, co jest w każdej sekundzie dostępne dla każdego z Was, jest dostępne dla Ciebie. To jest właśnie bycie, powrót do bycia tu i teraz. Kiedy tylko sobie o tym przypomnicie, kiedy poczujecie taką potrzebę. To jest piękne. Możecie to nazwać relaksacją, medytacją, jakkolwiek. To może mieć każdą formę. To może być w trakcie spaceru, może być w trakcie siedzenia, w trakcie mycia naczyń.
Kiedykolwiek czujecie, że tego potrzebujecie i że taka forma Wam odpowiada, bądźcie ze sobą w ciszy. Poczujcie swoją wewnętrzną ciszę. Czuj, co się w tobą, w tobie dzieje i łącz się z tym. Nawet jeżeli tego początkowo nie czujesz, nie rozumiesz, to się dzieje. I obiecuję Ci, że bardzo szybko zauważysz piękne, pozytywne rezultaty. Zauważysz, że coś się w tobie zmienia i transformuje w taki sposób, jak tego pragniesz i uzyskujesz dużo głębsze zrozumienie samego siebie. Mam nadzieję, że to nagranie w jakiś sposób przyczynia się do budowania życia, które kochasz, które sprawia Ci radość, satysfakcję, daje Ci spełnienie. Zapraszam Cię do sesji indywidualnych ze mną. Zapraszam Cię na stronę duchimaterii kropka p l. Jeżeli się subskrybujesz, będziesz otrzymywać regularnie co tydzień właśnie taki newsletter w formie wideoblogu, w, których, w którym odpowiadam na Wasze pytania. To jest taka moja forma, darmowa forma dawania czegoś od siebie dla Was właśnie regularnie, dla tych, którzy być może nie chcą jeszcze, nie mogą korzystać z indywidualnej pracy czy z pracy grupowej. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału YouTube. Bardzo Wam dziękuję, jest już ponad tysiąc subskrybentów. Bardzo dziękuję, ta liczba cały czas wzrasta. Jestem ogromnie wdzięczna za to, że mnie słuchacie, za to, że jesteście ze mną. To jest coś, co napełnia moje serce radością. To jest coś, co przynajmniej w obecnym, na obecnym etapie mojego życia nadaje sens mojemu życiu i jest moją wielką pasją, radością i co chcę zdecydowanie przynajmniej na razie kontynuować. Także dziękuję, że w tym uczestniczycie. Pozdrawiam Was, do usłyszenia za tydzień. Pa, pa!